Witajcie w kolejnym odcinku U F O Historii. Słuchajcie, drodzy Państwo, organizacja ECIPS, czyli Europejskie Centrum do Spraw Polityki Informacyjnej i Bezpieczeństwa, opublikowała raport na temat U F O. Dokument ten, pochodzący z połowy maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, stwierdza, że obiekty nieznanego pochodzenia stanowią potencjalne zagrożenie dla ruchu lotniczego w Unii Europejskiej. Zagrożenie to, jak stwierdza raport, jest wieloaspektowe. Dodatkowo U F O to według E C I P S-u pole do operacji psychologicznych i dezinformacyjnych, dlatego ten problem należy monitorować. Ale najbardziej interesujące jest to, że według tej organizacji nie da się wykluczyć, że, uwaga, hipoteza o nieludzkim albo pozaziemskim pochodzeniu niektórych obiektów jest prawdopodobna. Czy to oznacza, że Unia Europejska przyznała poniekąd, że obcy istnieją? Czego jeszcze dowiadujemy się z tego raportu? Czy możemy się spodziewać, że U E stworzy swój własny odpowiednik biura A R O albo własne archiwum X? I czym w ogóle jest ECIPS, organizacja, która doszła do wniosków, jakie jeszcze kilka lat temu zostałyby uznane za wywrotowe? O tym więcej w dzisiejszym odcinku, ale zanim przejdziemy dalej, to przypominam o opcjach wsparcia kanału i o audycjach archiwalnych oraz playlistach tematycznych. O tym przypominam głównie naszym nowym subskrybentom. Polecam też Discorda, gdzie można porozmawiać z innymi członkami naszej społeczności, a także nasz nowy kanał ufo historie lite, do którego odnośnik znajdziecie w opisie. ECIPS. Czym to jest? Jak powiedziałem, jest to Europejskie Centrum do Spraw Polityki Informacyjnej i Bezpieczeństwa. Czym ta agencja jest, to sobie powiemy na samym końcu. Ona się zajmuje kwestiami kontrwywiadu i bezpieczeństwa Unii Europejskiej. Skupia się na takich sprawach jak między innymi cyberbezpieczeństwo, walka z dezinformacją i z wszystkimi innymi zagrożeniami, zarówno wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi. Jak się okazuje, jednym z tych niebezpieczeństw są obiekty U F O, no raczej U A P, dlatego że autorzy raportu używają właśnie tego skrótowca. I te U A P-y doczekały się opracowania w formie raportu datowanego na maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest on dostępny w sieci w formacie P D F, choć na materiale czytamy, że jest on wyłącznie do użytku wewnętrznego, że został przygotowany przez sekretariat E C I P S-u, stąd go można uznać za swego rodzaju przeciek. Nie ma on natury formalnej, przynajmniej jeszcze.
Raport podzielono na kilka sekcji, a jego celem jest między innymi ocena zjawiska U F O pod kątem zagrożenia dla krajów Unii Europejskiej. Najciekawsze jest jednak to, że po przeanalizowaniu znamiennych przypadków i oficjalnych wniosków różnych komitetów i grup badawczych na temat U A P-ów, autorzy z E C I P S-u dochodzą do wniosku, że, cytuję, brak oznak konwencjonalnego napędu i zdolność do niesamowitych manewrów w locie, które stanowią wyzwanie dla współczesnej nauki, sugerują, że, dwukropek, U A P to nieznana, zaawansowana technologia, być może zagraniczna bądź rodzima, czyli europejska, ale jeszcze nieujawniona. Po drugie, możemy mieć do czynienia z nowymi zasadami albo źródłami energii jeszcze nie do końca zrozumiałymi, albo też, i to jest opcja numer trzy, korzenie tego zjawiska są nieludzkie albo pozaziemskie, pomimo braku na to ostatecznych dowodów. Koniec cytatu. Pomimo to w swoich finalnych wnioskach autorzy stwierdzają, że, cytuję, hipoteza o nieludzkim albo pozaziemskim pochodzeniu U A P-ów wydaje się prawdopodobna i że zasługuje na rozpatrzenie. Mocne, ale jeżeli już jesteśmy przy tym, to przyjrzyjmy się uzasadnieniu zastosowanemu przez E C I P S. Otóż jak stwierdza raport, obserwowano, jak U A P przechodzą z pozycji stacjonarnej do lotu z prędkością naddźwiękową i to w ciągu ułamka sekundy, bez generowania przy tym na przykład gromu dźwiękowego. Dochodzą do tego również nagłe zmiany trajektorii lotu tych obiektów, a także możliwość zawisania swobodnego w powietrzu. Wszystko to bez, wszystko to bez widocznych na powierzchni tych obiektów elementów konstrukcyjnych, napędowych i tak dalej. Wspomina się także o istnieniu komunikacji między U A P-ami, a ich fizyka, jak twierdzi E C I P S, stanowi wyzwanie dla podstaw newtonowskiej mechaniki i termodynamiki, przynajmniej w takiej formie, jaka jest stosowana obecnie w lotnictwie. To są takie wnioski, o których już słyszeliśmy nieraz, ale E C I P S ma też inne uwagi dotyczące na przykład energii. Przykładowo manewry U A P-ów, te wykraczające poza możliwości konwencjonalnych samolotów, y, sugerują wykorzystywanie przez te obiekty paliw innych niż chemiczne. Tutaj w grę wchodzi na przykład obserwowany brak spalin czy innych emisji. Eksperci z E C I P S-u wykluczyli też zasilanie z akumulatorów. Zagadka tych obiektów to także materiały użyte do ich budowy. One muszą być odporne na ekstremalne przeciążenia i na temperatury. Wskazane możliwości U A P-ów sugerują zdaniem ekspertów, że tego typu maszyny mogły zostać skonstruowane z udziałem bardzo, bardzo rzadkich na Ziemi pierwiastków albo izotopów, albo stworzonych z nich materiałów kompozytowych, jakichś nieznanych tworzyw. Kolejny rozdział raportu skupia się na hipotezach o pochodzeniu U A P-ów. I tak, ECIPS bierze pod uwagę różne możliwości, wskazuje między innymi na taką mówiącą, że te najbardziej niezwykłe, zagadkowe U A P-y to maszyny pochodzenia chińskiego albo rosyjskiego. Jednakże, zdaniem agencji, brak wiarygodnych danych wywiadowczych albo przecieków innego rodzaju wskazujących na istnienie technologii umożliwiającej zbudowanie tego rodzaju samolotów przez Rosjan czy przez Chińczyków. Odnosi się to również do kwestii związanych z logistyką, a także konstruowaniem, budowaniem i testowaniem tego rodzaju obiektów. Zostaje to też podkreślone przy hipotezie mówiącej, że za obserwacjami U A P-ów stoją Amerykanie albo Europejczycy, że to są obiekty absolutnie ziemskie. No ale tutaj w grę wchodzą właśnie kwestie tego, gdzie na przykład skonstruowano albo gdzie oblatywano te maszyny. Innymi słowy, skala programu mającego na celu stworzenie tiktaki, wyzwania techniczne i naukowe, jakie za tym idą, sprawiają, że no, nie byłoby to, zdaniem ECIPS-u oczywiście, łatwe do ukrycia. Organizacja wyklucza również sugestię, że za relacjami o U A P-ach mogą stać tylko i wyłącznie błędy pomiarowe, niedoskonałość sprzętu i tak dalej. To znaczy chodzi o te najbardziej zagadkowe relacje. Obiekty nieznanego pochodzenia były bowiem wykrywane na przestrzeni wielu dziesięcioleci przez przyrządy różnego typu i różnej generacji. Dodatkowo wskazania często pokrywały się z relacjami naocznych świadków. Kolejna hipoteza rozpatrywana w raporcie dotyczy U A P-ów jako zjawiska naturalnego. Zdaniem ECIPS-u, o ile fenomeny meteorologiczne, atmosferyczne, optyczne i związane z plazmą mogą odpowiadać za niektóre relacje o nieznanych obiektach w powietrzu, no to nie wyjaśniają one spotkań z obiektami materialnymi, z wytworami techniki czyjejś, które były śledzone na radarach albo w podczerwieni. Nie wszystko da się wyjaśnić tą hipotezą o zjawiskach naturalnych. Natomiast najciekawszy fragment raportu mówi o możliwości, iż niektóre, ale to mocno podkreślmy, niektóre obiekty niezidentyfikowane są pochodzenia nieludzkiego albo po prostu pozaziemskiego, że to są kosmici. Jednak zdaniem ECIPS-u, pomimo całej burzy wokół tego tematu, Wciąż brak jednoznacznych dowodów w postaci przejętych obiektów albo zdobytego materiału biologicznego. Tutaj widzimy pewien psztyczek w kierunku całego disclosure, ludzi związanych z tym ruchem, bo oni przecież nieustannie mówią o przejętych obiektach, a dowodów jak nie widzieliśmy, tak nie widzimy. Dodatkowo, kiedy mowa o tej hipotezie pozaziemskiej, to ECIPS wskazuje również na widoczne różnice między maszynami ludzkimi a obiektami U A P, jeżeli chodzi o ich możliwości w powietrzu. Oczywiście można tutaj się na chwilę zatrzymać i zapytać, gdzie leży granica między konwencjonalną nauką i techniką, a eksperymentalnymi bądź tajnymi technologiami. Sęk jednak w tym, że doniesienia o obiektach niezidentyfikowanych sięgają głęboko w przeszłość i to bardzo głęboko niekiedy. W swoim opracowaniu ECIPS jako znamienne z punktu widzenia badawczego zdarzenia wskazuje na przykład incydenty z udziałem amerykańskich lotniskowców, te, o których słyszeliśmy wiele razy, kiedy powoływali się na nie ludzie z Disclosure, ale ten raport też stwierdza, że, uwaga, udokumentowane relacje o U A P-ach sięgają początków dwudziestego wieku. W dokumencie czytamy o zdarzeniu z Magenty, wspomniane są słynne widmowe rakiety nad Skandynawią z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, a także kolejne zdarzenia, które odbijały się głośnym echem w prasie i stały się symbolicznym początkiem współczesnej ery U F O. Chodzi tu oczywiście między innymi o zdarzenie z udziałem Kennetha Arnolda czy śmierć pilota Mantela. Ale wspomina się o tym nie bez przyczyny, no bo gdyby chcieć uznać, że wszystkie U A P-y to są tajne technologie, no to co to były za tajne technologie na przykład w początkach dwudziestego wieku albo jeszcze wcześniej, bo mieliśmy przecież też wcześniejsze relacje o zjawiskach, które osobiście nazywam proto-U F O, ale o nich raport E C I P S u akurat nie wspomina, więc sobie to daruję. Raport mówi natomiast o historycznych grupach i komisjach mających oceniać problem U F O, U A P. Wymienia projekty amerykańskie z Blue Book na czele, a także inicjatywy poczynione przez Brytyjczyków, Sowietów. Oczywiście te inicjatywy mające na celu wyjaśnić zagadkę niezidentyfikowanych obiektów.
Raport E C I P S-u wskazuje też najsłynniejsze incydenty z udziałem U F O. Wymienia tu na przykład sprawę świateł z Phoenix z roku dziewięćdziesiątego siódmego, ale też, co dziwne, przypadek Hillów. Uważam to za dziwne, ponieważ sprawa uprowadzenia tego małżeństwa jest jednak bardzo niejednoznaczna i wiążą się z nią potężne kontrowersje, mówiące na przykład, że było to zdarzenie zainscenizowane przez służby. Przejdźmy jednak do najważniejszej części raportu, która mówi o zagrożeniach stwarzanych przez obiekty U A P. Przede wszystkim chodzi o, według E C I P S-u, wlatywanie nad obszary, gdzie ruch w przestrzeni powietrznej jest ograniczony albo zamknięty. Niekontrolowana aktywność, ogromne prędkości są też zagrożeniem dla samolotów wojskowych i cywilnych. U A P dodatkowo mogą wprowadzać w błąd radary, systemy obrony przeciwlotniczej i tak dalej. Co ciekawe, opracowanie wskazuje też na przejściowe zakłócenia w funkcjonowaniu systemów samolotów w momencie konfrontacji z tymi nieznanymi obiektami. Po prostu to są te, mm, sytuacje, kiedy piloci mówili o tymczasowej utracie kontroli nad maszyną w momencie spotkania z U F O. Kolejna sprawa, kolejne niebezpieczeństwo to jest zaskoczenie technologiczne. Po prostu Unia może nagle obudzić się z ręką w nocniku, bo okaże się, że ktoś zbudował obiekty o niesamowitych wręcz możliwościach. Następna rzecz, martwe pole dla wywiadu, czyli brak nadzoru nad U A P-ami, sugeruje, że służby specjalne przeoczają albo niedoszacowują pewną grupę zagrożeń. I jeszcze jedno zdaniem E C I P S-u, kampanie dezinformacyjne. One też wykorzystują temat U F O i to też jest zagrożenie mogące uderzać w społeczeństwo i mogące podkopywać na przykład zaufanie do władz. Na zasadzie coś tutaj lata w powietrzu, a wy nie wiecie co. Przykładem takiego zagrożenia może być na przykład słynna sprawa amerykańskich U F O dronów z przełomu dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po podaniu sugestii na temat tego, jak sobie radzić z problemem U F O, nie są to jednak żadne przełomowe informacje, zalecają one po prostu nadzór nad obserwacjami i gromadzenie, zalecane są wielostronne konsultacje i współpraca w celu ustalenia, z czym mamy do czynienia. Po tym wszystkim E C I P S przechodzi do podsumowań i stwierdza, że po pierwsze, U A P stanowią niejednorodne, wieloaspektowe zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy, nie tylko w kwestii ruchu lotniczego, ale także zbierania i przetwarzania informacji uzyskanych przez wywiad. Niewytłumaczalne aspekty związane z tym problemem wymagają również multidyscyplinarnej współpracy i reakcji krajów Unii.
Po drugie, zdaniem E C I P S-u dane radarowe, wojskowe, relacje świadków i tak dalej wskazują, że U A P są obiektami realnymi i materialnymi, a ich zachowanie w locie wykracza poza możliwości współczesnej inżynierii lotniczej, ale niekiedy nawet one naruszają, łamią prawa fizyki. Według E C I P S-u również na Ziemi nie występują materiały, z których U A P korzystają, co sugeruje ich pozaziemskie pochodzenie. Oczywiście jest też taka możliwość, że mamy do czynienia z maszynami super nowoczesnymi i tajnymi, absolutnie ziemskimi. Oczywiście ten wniosek, iż niektóre U A P mogą być pochodzenia nieludzkiego, nie oznacza, że wszystkie pochodzą z kosmosu. Wyjaśnienia typu maszyny prototypowe, tajne technologie, zjawiska optyczne i tak dalej jednakże nie wyczerpują tematu, nie wyjaśniają wszystkiego. Zawsze jest ten malutki, malutki, niewytłumaczalny odsetek. Przy tych wnioskach pojawia się też cytat: kwestia ich pochodzenia nieludzkiego albo pozaziemskiego pozostaje otwarta, ale jest nieudowodniona, stwierdza E C I P S. Ostatni ciekawy cytat mówi, że U A P pozostają najbardziej wymagającym i najtrudniejszym wyzwaniem dla nauki i bezpieczeństwa w czasach współczesnych. No, słyszeliśmy już wiele lat temu takie wypowiedzi, takie porównania wskazujące, że U F O jest największą zagadką nauki wszechczasów. Okazuje się, że do tej retoryki się powraca. Dodatkowo, jak pisze E C I P S, sprawa dotyczy nie tylko lotnictwa, inżynierii i wywiadu, ale także relacji z opinią publiczną, no bo społeczeństwo zwyczajnie chce wiedzieć, co lata mu nad głową. To tyle, drodzy Państwo, z raportu, a teraz trzy słowa komentarza. Ten raport jest ciekawy. Wnioski generalnie można uznać za interesujące, może nie przełomowe, ale takie, no, nietypowe. Nieco bardziej szczere niż zazwyczaj. Na pewno twórcy tego opracowania patrzą na zjawisko U F O U A P z szerszej perspektywy, nie zamykając się na niektóre kontrowersyjne kwestie. Ale zanim przyklaśniemy i powiemy, że Unia właśnie dopuściła istnienie kosmitów i jest otwarta na, na kwestię kontaktu, to kilka słów, no, gorzkich. Otóż E C I P S, chociaż nosi nazwę, która sugeruje, że mamy do czynienia z jakąś oficjalną europejską agencją o szczeblu ponadnarodowym albo z organem Unii Europejskiej, to nie jest jednym ani drugim. Nazwa i statut E C I P S-u może nieco wprowadzać błąd, podobnie jak logo, strona internetowa i retoryka stosowana przez przedstawicieli tej agencji.
Celem E C I P S u jest konkretnie analiza danych związanych z bezpieczeństwem, ocena zagrożeń, a także działanie jako pomost między organizacjami unijnymi, choć nie tylko, a różnej maści ekspertami od bezpieczeństwa. E C I P S nie jest więc organem Unii, ale Unia może z E C I P S-em współpracować. Tak to rozumiem, może korzystać z usług E C I P S u, chociażby w tych kwestiach, gdzie w grę wchodzi cyberprzestępczość czy zorganizowana przestępczość. Przewodniczącym E C I P S u jest Ricardo Baretzky. Jest on również przewodniczącym Cyberpolu, takiej organizacji, która skupia się na bezpieczeństwie w sieci. Obie te grupy, obie te agencje to są po prostu organizacje pożytku publicznego. E C I P S ma swoją siedzibę w Belgii, działa w oparciu o tamtejsze prawo, zajmuje się doradztwem również, a także lobbyingiem, poza tym wszystkim, o czym do tej pory mówiłem. Baretzky, to jest trochę dziwne, bywa niekiedy tytułowany na stronie tej organizacji szefem europejskiego wywiadu, choć oczywiście nim nie jest. Człowiek ten pozostaje aktywny w internecie, często nawet zabiera głos w sprawach bieżących. Jakiś czas temu przestrzegał przed wybuchem trzeciej wojny światowej. Mówi na przykład, że największym zagrożeniem dla Europy są źli aktorzy na scenie politycznej, a teraz najwyraźniej postanowił zabrać głos w kwestii U F O. Tak na szybko trudno jest ocenić, kim jest Baretzky, czy to jest jakiś niebieski ptak, czy koleś dysponujący konkretną wiedzą, ale znaczenie E C I P S u i jego samego nie jest takie, jak można sądzić. I na pewno nie jest to żaden urząd. No ale sam raport nie brzmi tak bardzo źle, ba, całkiem przyzwoicie i nie przekreśla koncepcji, że niektóre obiekty nieznanego pochodzenia spotykane w powietrzu mogą mieć pochodzenie pozaziemskie czy nieludzkie. I tutaj ciekawa rzecz, bo wydaje się, że żadna organizacja na szczeblu oficjalnym, unijnym niczego by takiego nigdy nie przyznała. Może nawet nie tylko unijnym, ale i jakimkolwiek państwowym, bo to są zbyt daleko idące sugestie. Tylko że ten raport E C I P S u ma też zauważalne wady. Przykładowo powołuje się na omawianą kiedyś na kanale U F O historię sprawę sowieckich żołnierzy zamienionych w kamień. Według E C I P S u to miało się wydarzyć w Czarnobylu. W rzeczywistości, jak wiemy, ta sprawa była tak naprawdę miejską legendą pochodzącą z brukowca. Dziwne są też źródła, na które powołuje się ten raport. Wikipedia, Hindustan Times, Fox to są tylko niektóre źródła, które tam znajdziemy. Można więc zapytać, czy ten raport E C I P S u jest rzeczywiście raportem eksperckim, czy po prostu czymś w rodzaju referatu.
Inna sprawa, że w swoich wytycznych ECIPS sugeruje właśnie siebie jako jednostkę unijną do spraw U A P-ów, czyli mógłby nią zostać, ale my też wiemy, że jeżeli istniałaby oficjalna unijna grupa, czy też centrum odnośnie spotkań z niezidentyfikowanymi obiektami anomalnymi, no bo tak się teraz definiuje U A P-y, to taka jednostka zostałaby zapewne powołana przy E A S A, czyli Europejskiej Agencji do Spraw Bezpieczeństwa Lotniczego. Kontaktował się z E A S A między innymi eurodeputowany Guerrero, o którym mówiłem w odcinku poświęconym unijnej polityce wobec U F O. Tutaj w tej kwestii poważnym problemem byłoby to, że taka komórka unijna do spraw U A P-ów zbierałaby zapewne dane wyłącznie z przestrzeni cywilnej, a stworzenie bazy danych czy systemu raportowania obejmującego także pilotów wojskowych wymagałoby daleko idących zmian w prawie. Zatem czy Unia sugeruje istnienie kosmitów? Chociaż można dać się złapać w pułapkę, no to niestety nie. Mówię, że można dać się złapać w pułapkę nieporozumień związanych z raportem E C I P S u. Oczywiście wobec niego jest więcej pytań, co do samego raportu, jak i do sposobu rozumowania jego twórców. Na przykład dotyczy to tego, że zawsze gdy mowa jest o bezpieczeństwie w powietrzu, no to mówi się o tym w trybie przypuszczającym, że może się okazać, że te obiekty są niebezpieczne, że mogą być zagrożeniem, ale gdyby U A P-y stwarzały realne zagrożenie, no to po kilkudziesięciu latach zmagania się z tym zjawiskiem, prędzej czy później spotkanie z U F O przecież doprowadziłoby do katastrofy lotniczej, mając na uwadze chociażby ruch, jaki mamy na niebie. Na te istniejące zdarzenia, te katastrofy, gdzie U F O się mogło przyczynić do na przykład wypadku lotniczego, były albo niejednoznaczne, albo obejmowały błąd pilota. Cóż tu więcej dodać, szanowni państwo, poza wnioskiem, że problem U F O nie będzie obchodził prawdopodobnie organów oficjalnych, dopóki nie dojdzie do sytuacji krytycznej związanej z taką czy inną katastrofą, której się nie będzie dało ukryć. Natomiast wnioski E C I P S u, choć wiemy, że to jest raport nieformalny, to i tak pod kilkoma względami są one ciekawe. Nie tylko są w pewien sposób obiektywne, ale nawet zwracają uwagę na anomalie związane z U F O i fakt, że ten temat jest wykorzystywany politycznie i propagandowo. O pardon, chodzi o U A P. Jeżeli zaś chodzi o ten raport, jeżeli rzeczywiście go przygotowali eksperci od bezpieczeństwa, chociaż tego nie wiemy, no to może on nie jest taki bezwartościowy, ale, ale gdzieś te przypisy są lekko niepokojące. Jak zwykle przypominam o opcjach wsparcia kanału. Pamiętajcie o naszych audycjach archiwalnych, o naszych playlistach tematycznych. Zapraszam na ufo historie lite. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku.